Oto sposób, dzięki któremu Saker z warszawskiego Koksa tak dociął na zawody i który sprawił, że moja każda kolejna redukcja stała się o wiele łatwiejsza. Zanim jeszcze powiem Ci o tym sposobie, to zadajmy sobie pytanie. Co robi większość trenujących, kiedy skończy wykonywać serię? No w sumie to chyba nic. Napiją się wody, no i czekają na kolejną serię. No właśnie, w sumie to chyba nic. Pamiętam, jak kiedyś oglądałem vlogi Sakera z WK z jego przygotowań do zawodów i usłyszałem tego protipa.
Sakerek między seriami sobie chodzi na bieżni. No bo to fajna opcja, bo jak on trenuje po 3 godziny, to jest w stanie tak naprawdę wyrobić swój cel kroków na treningu.
Zapadł mi w pamięć i do teraz z niego korzystam. Nie musisz mieć prywatnej siłki, żeby po skończonej serii wskakiwać na bieżnię. Możesz nabijać kroki po prostu, spacerując po sali treningowej. Załóżmy, że na treningu zrobisz 7 ćwiczeń po 3 serie. Są one rozdzielone 3-minutowymi przerwami, podczas których przez 2 minuty będziesz chodził. Daje nam to 42 minuty nabijania kroków, podczas których po pierwsze nie osłabisz regeneracji, a po drugie odpoczniesz tak samo efektywnie do kolejnej serii. I nie chodzi o jakiś ciężki, szybki marsz, którym będziesz zwracał uwagę wszystkich trenujących na siłowni. Po prostu zwykły spacer, zwykłe nabijanie kroków, które zwiększy wydatkowanie energii w ciągu dnia. Takimi tipami dzielę się z osobami, które mnie obserwują. Zostaw anaboliczny follow.